Cześć, ja nazywam się Roma i razem tworzymy pracownię Wyciąg z kąta.
Ja nazywam się Aniela i dziś pokażemy Ci, jak stworzyć taki kolaż, który może być ozdobą na ścianę i y, jakie materiały możesz wykorzystać, żeby stworzyć taki obrazek i żeby on był unikatowy i nie do podrobienia.
Zapraszamy.
Przygotuj sobie małą sklejkę albo kawałek deski i klej do drewna. Jedną stronę deski posmaruj klejem dosyć obficie, tak żeby całość została dokładnie przykryta. To będzie Twoja baza do stworzenia czegoś wyjątkowego. Przygotuj też stare gazety, dodatki, które możesz powycinać z gazet albo które możesz kupić na aukcjach internetowych. Możesz powycinać stare fotografie, nikomu już pozornie niepotrzebne. Możesz zaopatrzyć się na aukcjach internetowych w jakieś fragmenty sklejek wycinanych maszynowo, a także w stare nuty, stare książki, emblematy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co leży w Twojej estetyce. W sklepach rękodzielniczych kupisz także drewniane litery i je też możesz użyć do stworzenia takiego kolażu. Na naszej desce wykorzystałyśmy fragmenty starej francuskiej gazety, którą znalazłyśmy w jakimś starym meblu, który kiedyś do nas trafił. Nigdy nie wyrzucamy takich rzeczy, bo nie wiemy, kiedy może nam się ona przydać. Zamówiłyśmy w internecie ozdoby tworzone z bardzo cienkiej sklejki i wycinane maszynowo, a także jakieś emblematy. Szukałyśmy tego po prostu zupełnie przez przypadek i okazało się, że na rynku rękodzielniczym jest bardzo dużo dostępnych takich dodatków. Nakleiłyśmy też literkę R. Prawdopodobnie ma symbolizować imię Roma. I nie przejmuj się, jeśli nadmiar kleju wylewa się spod jakiegoś emblematu czy ozdoby. Klej do drewna robi się przezroczysty po wyschnięciu. Możesz tworzyć takie kolaże tematyczne, dotyczące na przykład Twojej rodziny albo danej historii. Na tym kolażu u nas akurat znajduje się bardzo dużo rzeczy przypadkowych, ale Twoje mogą być bardziej osobiste, kojarzące się z danymi wydarzeniami albo sytuacjami. Całość naprawdę nie zajmie Wam wiele czasu, wystarczy tylko zgromadzić materiały, które będą Wam potrzebne i które leżą w Twojej estetyce. Do stworzenia takiego kolażu możesz też użyć uchwytów meblowych. Myśmy na tym kolażu użyły taki emblemat, który używany jest bardzo często na szafkach bibliotecznych do oznaczenia szufladek.
Jeszcze tylko ostatnie szlify, ale całość jest już sucha i gotowa do powieszenia. Ale zabrakło jeszcze ostatniego elementu, czyli sznurka do powieszenia. My zamocowałyśmy sznurek jutowy gwoździem po bokach, ale w markecie budowlanym bez problemu zakupisz zawieszki, które zamocujesz z tyłu takiej grafiki. A tak prezentuje się w całości. Proste? Proste, a pięknie ozdobi Wasze wnętrze. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i bądź z nami na bieżąco w mediach społecznościowych. Do zobaczenia!